Pokój dobro, witamy na spotkaniu z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój dobro. Jak czytam tę Ewangelię, to mam wrażenie, że bardzo łatwo gubimy się w szukaniu tego, co prawdziwe w Jezusie.
Zagubiony i błądzący musi się zatrzymać, spokojnie pomyśleć, co dalej.
O.
Bo w przeciwnym razie jeszcze bardziej pójdzie w złym kierunku.
To powinno być dwudziestoczterogodzinne pogotowie kogoś, kto zawsze odnajdzie mnie zagubionego.
Jest ktoś taki.
Kto?
To Jezus.
A, a jego adres?
Adres jego?
Aha.
Bardzo prosty. Moja zgoda na to, by On zamieszkał w moim sercu.
Znowu wyszedł na swoje.
Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.